Specjalnie spóźniłem, żeby dać szansę na podłączenie się uczestnikom, a tu widzę, że frekwencja powalająca nie jest. No dobrze, proszę Państwa. Może za dużo tych spotkań zrobiliśmy ostatnio i już niektórzy stracili zapał.
Wydaje mi się, że raczej może być to spowodowane brakiem linku.
No, mi się też tak wydaje, bo ja też szukałam.
Ponieważ ja linku też nie miałam.
O, no.
Brakiem linku?
Tak, bo ja dopiero teraz dostałam, ponieważ o niego poprosiłam, bo wcześniej też nie otrzymałam.
Aha.
Możliwe, że jest to z tym związane.
Też mi się tak wydaje.
To dziwne, bo my linki zawsze wysyłamy, ale to poproszę kolegę o sprawdzenie, czy to zostało wysłane w odpowiednim czasie. Sprawdzimy to. No dobrze, proszę Pani, to co robimy w takim razie?
Zastanawiam się, no właśnie, bo tak się zastanawiam, że skoro nas jest tak mało, no to no bo wydaje mi się, że to też jest właśnie, bo ja też szukałam tego linku, <laughs> zanim go
Mhm.
Nie było.
Rozumiem, że sprawdzimy.
myślałam.
No trudno mi się odnosić, bo nie znam zupełnie tematu. No nie wiem.
My po prostu przełóżmy to, a ja po prostu, bo mieliśmy dzisiaj mówić o tej rozszerzeniu procedury oświadczeniowej i o tej kwestii godzin. I tak sobie myślę, no bo to są ważne rzeczy, ale myślę sobie, że to jest po prostu na przygotowanie pisma, bo to OKAP tam też zgłaszał.
Tak. Mhm.
I sobie myślę, że jak gdyby ten temat też mi jest dobrze znany, bo my mamy takie sprawy sądowe i to nie mało ich związane z tymi godzinami. I tak sobie myślę, że może ja przygotuję jakiś materiał i obiegowo go po prostu wyślemy do zaopiniowania, czy wszystkim to pasuje. Jeżeli będzie potrzeba spotkania, to zorganizujemy wtedy spotkanie. Pytania do ustawy wysłałam dzisiaj rano, te, o których rozmawialiśmy, one już do Państwa wpłynęły.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze kwestie mamy załatwione, a te dwie, które miały być przedmiotem spotkania, to ja po prostu przygotuję w ramach zespołu taką prośbę o zajęcie stanowiska i przesłanie tego dalej.
Mhm.
Dobrze. No to tak róbmy w takim razie, a sprawę linku sprawdzimy.
Dobrze. A ja mam, czy ja mogę tylko... Mhm. Czy ja bym mogła tylko do pani Anny?
Tak.
Ja wiem, że dzisiaj nie ten temat, ale jak już ostatnio rozmawialiśmy, czy pani się orientuje, pani Anno, dla osób tych, które przekroczyły granice, chodzi o specustawę oczywiście obecną, czy dla osób, które przekroczyły granice przed 24 w ruchu bezwizowym, im się przedłużają pobyty o 18 miesięcy, licząc od której daty?
No tam akurat nie ma, bo jak gdyby ta ustawa w tym artykule 2 ustęp 2 mówi, że te 18 miesięcy liczymy do 24, ale potem w artykule 43, gdzie mówi, że przekroczono granicę na mocy decyzji straży i potem w tym artykule dotyczącym wiz jest mowa tylko od 18 miesięcy, więc ten termin należałoby liczyć moim zdaniem od momentu przekroczenia granicy.
No właśnie. Mhm. Tak. Czyli od momentu przekroczenia granicy, nie od 24 lutego.
Nie, no bo ustawa jak gdyby tylko w tym artykule drugim ustęp 1 mówi, że to wtedy liczymy od 24, a w żadnym innym jak gdyby miejscu tego potem już nie ma. Nie?
No właśnie nie ma, dlatego też chciałam się podpytać. Jeszcze tylko mam pytanie, czy Państwo rozwiązali ten problem z kierowcami międzynarodowymi, w sensie czy on został w jakiś sposób rozwiązany? Mnie to trochę mniej dotyczy, ale dostałam właśnie pytanie, jak to wygląda.
To ujęte w pytaniach, tych, które tam dzisiaj zebrałam i wysłałam, więc jest to ujęte w pytaniach, więc jeszcze nie wiemy.
Tak. Mhm.
Jeszcze próbujemy to drogą prasową uzyskać odpowiedzi, bo tam rzecznicy prasowi to zawsze troszkę szybciej, więc jak będziemy wiedzieć, Pani Aleksandro, to ja do Pani napiszę.
Mhm. Tak. Super. Pięknie dziękuję w takim razie, czyli życzę miłego dnia Państwu. Do zobaczenia, tak? Bo
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
jestem po.
Pani Anno, ja tylko powiem, nie wiem, czy tam się do pani już odzywała od nas koleżanka Agnieszka Majewska telefonicznie, czy jeszcze nie?
Tak. Z Gdańska, tak?
Z Gdańska, tak, w sprawie tego wywiadu.
Tak, dzwoniła wczoraj, tak.
Tak, no bo tam zwrócono się do nas o wywiad, tam rzecznik ma udzielać wywiadu i poproszono, żeby zarekomendować jeszcze trzy osoby reprezentujące środowisko.
Tak, numer telefonu, także dziękuję.
Słucham?
Powiedziała, że przekażę mój numer tam bezpośrednio do tych tam dziennikarzy.
No właśnie, tam żeby trzy osoby zarekomendować reprezentujących środowisko przedsiębiorców, więc ja pozwoliłem sobie zaproponować właśnie panią jako jedną z tych trzech osób, jeszcze tam pana przewodniczącego zespołu naszego podatkowego i zespołu transportowego, bo wydaje mi się, że teraz legalizacja, podatki i te kwestie transportowe to są takie najbardziej chyba aktualne i najbardziej żywe w tym momencie problemy przedsiębiorców, więc tak mi się wydawało, że to by było dobrze, żeby te trzy sprawy pokazać. Także jak się odezwała, to dobrze. To dziękuję bardzo w takim razie, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia.